Zastanawiałeś się kiedyś, co się stanie, kiedy podłączysz trzy myszki do komputera i będziesz ich używał jednocześnie? Ja też nie, ale od tego tu jestem, aby to sprawdzić. Wraz z moim przyjacielem Karolem podłączyliśmy do mojego komputera trzy różne myszki. W dwóch z nich zakleiliśmy laser, aby było nam łatwiej robić większe ilości kliknięć. W ten sposób przetestowaliśmy na różne możliwe sposoby. Począwszy od budowania, po PvP z youtuberem, do Bedwars oraz Debridge. Czy za tą metodę klikania otrzymamy bana? Przekonajcie się sami, oglądając ten film. To musi być teamplay.
No.
<laughs> Dobra, 3, 2, 1. No co ty gadasz, stary? Lej! Ej! Co jest? Limit CPS-ów! Zaraz bana dostaniemy, stary. Lewy? Znaczy prawy, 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 przepraszam. Dobra, stop, stop, stop. Dobra, lecimy. Będę pierwszy. Spójrzmy, co on robi. Dobra. Myk.
Co? Jeszcze raz, jeszcze raz.
Stary, wiesz, co ja robię?
No właśnie, no nie wiem, jakbyś nawalał, stary.
Stary!